Jaka jest rola i jakie są cele stowarzyszenia?
Podstawowym celem stowarzyszenia jest integrowanie firm w Polsce, które zajmują się profesjonalną instalacją wykładzin. Jak wiadomo, tych firm jest w Polsce dużo, natomiast są one drobne. Dzisiaj nie mają reprezentacji. Po to powstało stowarzyszenie, żeby reprezentować te firmy na zewnątrz, wobec producentów, wobec innych podmiotów na rynku, ale też wobec siebie. Chodzi też o to, żeby integrować te firmy lokalnie czy, czy centralnie. Innym, kolejnym celem jest podniesienie bezpieczeństwa związanego z funkcjonowaniem tych firm na rynku, porządkowaniem tego rynku pod kątem norm, zasad technicznych, ale też pod kątem pewnych zasad etycznych. Jednym też z podstawowych celów jest podnoszenie standardów pracy. To jest bardzo dobre i dla firm, które oferują dane usługi i, i oferują dane produkty, ale też dla odbiorców tych, tych usług i tych produktów. Podnoszenie standardów powoduje, że jest, że, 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 że jest bezpieczniej na rynku.